Jak wycisnąć kasę z planu filmowego? Wczoraj wracałem do domu i okazało się, że na moim korytarzu jest duży ruch i siedzi nawet pan na takim siedzeniu. Zapytałem, co tam się dzieje, i okazało się, że kręcili reklamę sklepu internetowego na A. No i spoko. Jakoś wybitnie mi nie przeszkadzali. Ale pamiętam, Marta, uwaga, za szybką jest człowiek, dziękuję za hojny donejcik kawkowy, że kręciliśmy serial na Wspólnej, to byliśmy kiedyś na, na mieście, bo kręciliśmy na mieście, na boisku szkolnym. No i na planie filmowym zawsze pada komen- komenda cisza na planie, kamera, akcja. I wtedy musi być cicho na planie, bo inaczej nie można kręcić. I był taki jeden koleś, który mieszkał w bloku obok, naprzeciwko tego boiska, gdzie kręciliśmy, że zawsze jak padała komenda cisza na planie, to on otwierał okno i puszczał na pełen regulator głośną muzykę, żeby nam przeszkodzić. No i kierownik planu chodził do niego i, i prosił, czy może pan na chwilkę wyłączyć. Zwykle takie prośby działają, ludzie się są w stanie dostosować i pójść na ustępstwo. Ale on mówił, nie, mam prawo sobie słuchać muzyki, jak mi się chce. To jest moje mieszkanie. No chyba, że mi dacie pieniądze. I w ten sposób właśnie ten pan zarobił pięćdziesiąt złotych na czarno.